I słychać mnie, to super. Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam nie Piotr trzy, tak tutaj przez przypadek się pojawiło moje, moje nazwisko, nazywam się Piotr Sojka i jestem pracownikiem D A P R u. Rzeczywiście, Szanowni Państwo, mam dzisiaj opowiedzieć o, przygotować taki wstęp do dalszych wystąpień, to będzie analiza ryzyka I C T, w tym B I A. Na początku chciałbym bardzo podziękować za możliwość wystąpienia w tak szacownym gronie. Cieszę się, że, że mogę się tutaj, że mogę tutaj swoje trzy grosze i swoje doświad-, swoim doświadczeniem się troszeczkę podzielić. Drodzy Państwo, tematem przewodnim naszej konferencji jest praktycznie o DORA. DORA, jak wiadomo, od siedemnastego stycznia będzie już wymagana, będzie już obowiązywała. Zatem wiele czasu już nie zostało. Chciałbym przeprowadzić czy, czy pokazać Państwu ten pierwszy etap, ponieważ DORA opiera się na kilku takich podstawowych filarach. Jednym z nich jest właśnie analiza ryzyka, analiza ryzyka I C T, więc od, od tego zacznijmy. Drodzy Państwo, będę się, to co chciałbym Państwu pokazać, to będą moje praktyczne takie doświadczenia z, właśnie z pracy z klientami i nie tylko z klientami, ale również ogólnie z ryzykiem. No dobrze, zacznijmy zatem od rzeczy podstawowych, czyli od takich definicji, które tak nawiasem mówiąc myślę, że już znamy na tym etapie pracy z DORą, już mniej więcej wiemy, co to jest I C T. I C T to jest obecnie jedna z najważniejszych, o ile nie najważniejsza gałąź I T. To jest wszystko to, co kojarzy się z urządzeniami telekomunikacyjnymi, z informatycznymi, a także z tymi wszystkimi usługami, które powodują, że następuje swobodny przepływ usług, pieniądza, informacji. Zresztą do tego pieniądza będę się bardzo często odnosił. Drugie pojęcie, które chciałbym przedstawić na początku, żebyśmy mniej więcej rozmawiali o tym samym i rozumieli w podobny sposób pojęcia, którymi będę się tutaj posługiwał, to jest B I A lub B I A, w zależności od tego, jak kto do tego podchodzi, to, to różnie czytany jest ten skrót. Natomiast chodzi o Business Impact Analysis bądź Business Impact Assessment i to jest analiza wpływu, czyli to jest ten proces identyfikacji i oceny wpływu potencjalnych zagrożeń na działalność przedsiębiorstwa. Drodzy Państwo, Czym różni się B I A od analizy ryzyka, czy to I C T, czy jakiejkolwiek analizy ryzyka? Analiza ryzyka to jest identyfikacja, ocena zagrożeń, tych rzeczywistych i ten, tych potencjalnych. To jest zebranie wszystkich informacji na temat naszej organizacji i określenie, co tej organizacji może zagrażać. Natomiast B I A będziemy rozumieli jako określenie konsekwencji braku dostępności niektórych procesów, czy wszystkich procesów, czy konkretnych procesów krytycznych, mniej krytycznych, ważnych, mniej ważnych, ale także różnego rodzaju funkcji i zasobów. Dobrze. Drodzy Państwo, to co tak naprawdę warunkuje istnienie organizacji na rynku, to jest produkt, który organizacja oferuje rynkowi. Tym produktem może być usługa, może to być rzeczywiście jakiś namacalny, namacalny produkt. Ja będę po, po, posługiwał się takim określeniem produkt, żeby, żeby... O, mam tutaj napis, że nie słychać jeszcze Piotra. Mam nadzieję, że już jednak słychać, że to już się poprawiło. Drodzy Państwo, co musimy wiedzieć, żeby w ogóle podejść do szacowania ryzyka, żeby w ogóle mówić o szacowaniu ryzyka? Czyli mamy ten produkt, który jest efektem na funkcjonowania naszej firmy, który jest istotą funkcjonowania naszej firmy. Będę tutaj czasami może niezbyt, niezbyt delikatnie, ale odnosił się za każdym razem do pieniądza. Bo jakbyśmy na to nie popatrzyli, to ten pieniądz jest jakby takim miernikiem funkcjonowania naszej organizacji. Pieniądz rozumiany w krótszej lub dalszej perspektywie. Więc co jest nam potrzebne do tego, żeby przygotować się do szacowania ryzyka, żeby móc dalej w ogóle mówić o ryzyku, mówić o bezpieczeństwie informacji, znaleźć te elementy, które mogą spowodować, że ta organizacja nie będzie funkcjonowała tak, jakbyśmy chcieli. Odłóżmy sobie ten produkt na bok i zobaczmy, co jest tutaj niezbędne do tego, żeby ten nasz produkt pojawił się na rynku. Drodzy Państwo, kiedy będziemy pracowali nad szacowaniem ryzyka, będziemy musieli popatrzeć, co tak naprawdę jest nam potrzebne, żeby produkt mógł zaistnieć. Na pewno będą to jakieś zasoby informacyjne. Ja tutaj będę się takimi bardzo ogólnymi hasłami posługiwał, ponieważ nie chcę odbierać chleba następnym, następnym prowadzącym, którzy opowiedzą dokładnie, o co tutaj chodzi. Będą mówili właśnie o zasobach, o, o, o dostawcach i tak dalej. Ja będę mówił bardzo, bardzo, bardzo ogólnie. Tym bardziej, że jak się Państwo domyślacie, narysowanie takiego, takiego, takiej siatki połączeń no nie jest proste i najczęściej jest to twór wielowymiarowy, Więc no, siłą rzeczy musiałem tutaj pójść w kierunku jakiegoś uproszczenia sprawy. Czyli żeby produkt mógł zaistnieć, żeby mógł zaistnieć na rynku, żeby mógł funkcjonować, potrzebujemy jakichś zasobów informacyjnych. Te zasoby informacyjne mogą być wszelakie. To mogą być informacje o naszych klientach, to mogą być nasze projekty, to może być nasz wyszkolony personel. To wszystko będą, to, to jest ta cała wiedza, którą musimy, którą musimy lub nie musimy, ale którą posiadamy, a w zasadzie będzie ona podlegała jakiejś ochronie. Żeby tę wiedzę wykorzystać, będziemy mieć w naszej organizacji, będą zachodziły w naszej organizacji jakieś procesy, jakieś czynności. To wszystko będzie funkcjonowało jakby na bazie tych informacji, które musimy zebrać. Niektóre z tych procesów będą istotniejsze, inne będą mniej istotne, niektóre będą krytyczne, niektóre spowodują, że jeżeli, jeżeli któryś z tych procesów przestanie funkcjonować, być może nie będziemy mogli zaoferować produktu, naszego produktu światu, więc w tym momencie będziemy mogli sobie również popatrzeć, które z tych procesów jak bardzo są dla nas ważne. No ale to nie wszystko, bo jeżeli popatrzymy w ten sposób, no to żeby te procesy mogły funkcjonować, to oprócz wiedzy będziemy potrzebowali jeszcze jakichś zasobów. I tutaj zasoby rozumiem w bardzo szeroki sposób, to będą rzeczywiste, namacalne zasoby, ale będą to też różnego rodzaju usługi. Jeżeli będziemy mieli zasoby, to w tym momencie będziemy mieli jakichś dostawców tych zasobów. Ci dostawcy mogą być wewnątrz naszej organizacji, mogą być z zewnątrz. Popatrzmy dalej. Jeżeli zasoby, to pewno te zasoby będą miały jakieś podatności. Jestem tutaj na etapie gromadzenia pewnej informacji, która będzie wykorzystywana w analizie ryzyka i być może ktoś powie, no dobrze, ale przecież to są rzeczy takie totalnie podstawowe, to wszystko w każdej firmie mniej lub bardziej już zostało przeprowadzone. Zresztą to, co Mikołaj powiedział, tam ten, te proces, procenty w szacowaniu ryzyka już tam się układają, powiedzmy, trochę ładniej niż, niż jeszcze kilka miesięcy temu. Ale drodzy Państwo, mówię to dlatego, że nie spotkałem jeszcze firmy czy jakiejkolwiek organizacji, która by równocześnie ze swoim rozwojem równocześnie dbała o bezpieczeństwo. Zresztą wydaje mi się, że to jest raczej niemożliwe, ponieważ następuje jakiś Większy lub mniejszy postęp, choćby technologiczny, pojawiają się nowe wyzwania, nowe zagrożenia, więc tutaj organizacja musi na to reagować. I te to gromadzenie informacji do analizy ryzyka, ono będzie miało charakter ciągły. Ciągle będziemy narażeni na nowe zagrożenia, ciągle będziemy mieli do czynienia z nowymi technologiami i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli mówimy o zasobach, jeżeli mówimy o tym, na czym nasza organizacja pracuje, no to prawdopodobnie te zasoby będą miały jakie, jakieś podatności. Podatności, już wyjaśniam. O, o co tu się dzieje? Ktoś mi tutaj prze, przełącza moją prezentację i odkrył nie to, co trzeba. Już wracam. Drodzy Państwo, to będzie się wiązało, zasoby będą się wiązały z jakimiś podatnościami. I tak jak mówię, podatności ja rozumiem i będę się posługiwał tym słowem podatność jako słabość pewnego zasobu, czyli takiego elementu, który może zostać wykorzystany przez jakieś zagrożenia wewnętrzne, zewnętrzne, jakiekolwiek. No i tutaj zaczynamy już myśleć o pewnych zabezpieczeniach. Jeżeli tak, no to być może warto zastanowić się nad jakimś systemem bezpieczeństwa. Być może mamy jakiś system bezpieczeństwa. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, że bardzo często jest tak, że mamy różne systemy bezpieczeństwa. Bardzo często spotykam się z taką sytuacją, że ktoś mówi, no to w tym zakresie mamy I S O, a tutaj mamy powiedzmy sobie RODO, którego nie, nie powinienem, tego słowa, którego nie powinienem dzisiaj używać, ale również różnego rodzaju zabezpieczenia związane, związane z RODO. To wszystko funkcjonuje w różnych organizacjach, niekoniecznie ze sobą współgrając tak, jakbyśmy tego chcieli. No skoro pojawiają się u nas zasoby, być może pojawią się jakieś zagrożenia, być może będziemy musieli oszacować prawdopodobieństwo wystąpienia tych zagrożeń. Gromadząc dalej informacje, to warto jest zastanowić się nad adekwatnością zabezpieczeń. Czy to rzeczywiście te zabezpieczenia, które stosujemy, są nadal adekwatne? Być może one kiedyś były adekwatne. Być może mm, trzeba pomyśleć nad ich zmianą. I znowu wprowadziliśmy jakieś zabezpieczenia. Zobaczcie Państwo, jeżeli pojawiły się nam podatności, być może warto pomyśleć o narzędziach do badania tych podatności. Być może mamy takie, takie narzędzia. Wszystkie te informacje zbieramy sobie właśnie do tej naszej analizy ryzyka. Pojawić się nam może jeszcze ryzyko koncentracji w obszarze I C T. O tym również będziemy mówili w dalszej części naszej konferencji. Dobrze, drodzy Państwo, skacze mi ten, ta prezentacja, nie wiem dlaczego, ale zwróćcie Państwo uwagę, że w pewnym momencie możemy się zacząć zastanawiać również nad innymi rzeczami. Skoro mamy postęp technologiczny, następują zmiany w technologii, pojawiają się nowe technologie, pojawiają się nowe zagrożenia, ale zmienia się również prawo, zmieniają się regulacje, my też musimy funkcjonować zgodnie z prawem, więc tu też pojawią się znowu jakieś zabezpieczenia, ale jeśli mówimy o tych zabezpieczeniach, to może warto też pomyśleć nad kosztami. Wiadomo, bezpieczeństwo kosztuje. I tutaj to jest taki truizm, z którym myślę, że większość z Państwa się ze mną zgodzi. Bezpieczeństwo musi kosztować. Będzie, będą kosztowały zabezpieczenia, ale będzie kosztował również ten kolosalny wysiłek umysłowy i zresztą nie tylko, i organizacyjny, który pozwoli na to, żeby przygotować się na te różnego rodzaju zmiany i to zmiany, zmiany wewnętrzne, zmiany i te zmiany środowiskowe, które będą oddziaływały na naszą organizację. No dobrze, jeśli tak, to być może trzeba pomyśleć o planach postępowania z ryzykiem. Jakim? Patrzę na, na zegarek, żebym znowu nie przeciągnął. Drodzy Państwo, jeżeli plany postępowania z ryzykiem, no to co? To przede wszystkim ciągłość działania. No ciągłość działania po to, żebyśmy mogli zarabiać pieniądze, żeby nasza funkcja, nasza organizacja mogła pracować, żebyśmy mieli z czego e, zrobić wypłaty, ale też żebyśmy mogli się rozwijać, żebyśmy mogli funkcjonować na rynku. Drodzy Państwo, to jest bardzo ważne, żeby te informacje wszystkie zebrać razem, ale w kontekście całości, całości naszej organizacji. Dalej, bezpieczeństwo informacji. No już mówiliśmy o zasobach informacyjnych, mamy te zasoby, wprowadzaliśmy sobie jakieś zabezpieczenia, wychodzi nam, że mamy gdzieś tu jeszcze jakieś, jakieś dziury, jakieś luki, tworzymy plany postępowania z ryzykiem i ważne, żeby te plany postępowania z ryzykiem były spójne, żeby równocześnie załatwiały nam kilka elementów naraz. No i wreszcie zgodność. Nie wiem, co się dzieje z tą prezentacją, ale sama mi się włącza i wyłącza, nie dotykając jej zupełnie. Nie wiem, czy ktoś się tutaj tym tutaj bawi. Przepraszam najmocniej za taką sytuację. W każdym razie, drodzy Państwo, jeżeli pracujemy sobie z takimi, z takimi aspektami, jak właśnie zgodność działalności z przepisami, bezpieczeństwo informacji, ciągłość działania, tu wszędzie pojawiają się jakieś zabezpieczenia. I jeżeli tych informacji nie zbierzemy sobie razem i nie będziemy w stanie zobaczyć, jak te zabezpieczenia w naszej organizacji zostały wprowadzone, i nie mówię tylko i wyłącznie o zabezpieczeniach technicznych, mówię o zabezpieczeniach organizacyjnych, o szkoleniach, o jakichś organizacyjnych, organizacyjnych zasadach, które mają na celu bezpieczeństwo, no to jeżeli nie spowodujemy tego, że te zabezpieczenia będą ze sobą w jakiś sposób współgrały, to możemy się narazić na, na zwiększenie kosztów na te zabezpieczenia. Możemy się narazić na to, że te zabezpieczenia będą po prostu nieskuteczne najnormalniej w świecie. No i drodzy Państwo, jakby na to nie patrzeć, wszędzie pojawiają się nam jakieś zabezpieczenia, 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 takie czy inne. No i dobrze, jeżeli te wszystkie informacje sobie zbierzemy, to tak naprawdę dopiero na tym etapie możemy nałożyć na to nasze koszty i, o, i wykonać tak zwaną B I A. Zobaczcie Państwo, to co jest w tym prostokącie, to są wszystkie informacje zebrane do analizy ryzyka, przełożone na B I A z kosztami. Przepraszam, że to akurat tak wygląda jak trumna może, ale nie był, nie był to te, taki mój zamysł. Dobrze, zrobiliśmy B I A. Ale co to jest B I A w tym momencie? A B I A to z naszego punktu widzenia to będzie spełnienie wymagań przepisów, na przykład uniknięcie kar. To jest skuteczne zarządzanie procesami, odwracanie czy, czy odbudowa procesów zgodnie z ich krytycznością, czyli te, które są dla nas ważniejsze, odbudowujemy wcześniej. To jest taka prewencja. Możemy się przygotować na różnego rodzaju zagrożenia. Niekoniecznie mam tutaj na myśli taką sytuację, że przygotowujemy się, żeby to zagrożenie nas nie dotknęło, ale żeby konsekwencje tego zagrożenia były jak najmniejsze. Wreszcie, drodzy Państwo, pozycja, pozycja na rynku. Poprzez skuteczne zarządzanie budujemy swój wizerunek. To jest ta firma, która nie miała poślizgów, w której nic się nie działo, bo cały czas dbamy o tę naszą odporność. No i wreszcie nadzór nad słabościami organizacji. No to już jest taka, taki truizm, taka rzecz zupełnie oczywista. Drodzy Państwo, czas na pierwsze podsumowanie. Myślę, że się Państwo zgodzicie ze mną, być może nie, jeżeli nie, to bardzo chętnie podyskutowałbym. Bez rzetelnej analizy ryzyka nie może być mowy o zbudowaniu, odbudowaniu, wbudowaniu B I A. To takie pierwsze podsumowanie. No dobrze, ale drodzy Państwo, skąd brać te wszystkie informacje? Jak zbudować ten układ tych kafelków w taki czy inny sposób, tak żeby to było spójne, żeby te informacje były dla nas efektywne, żebyśmy mogli je do czegoś wykorzystać. Kogo więc zaangażować do szacowania ryzyka? Ja rozumiem analizę ryzyka jako efekt pracy wielu elementów naszej organizacji, gdyż informacja o zagrożeniach, zabezpieczeniach, w ogóle przechodzących procesach w naszej organizacji znajduje się w wielu miejscach. I teraz jak je zebrać wszystkie do kupy? Myślę, że gdybym zadał pytanie, kogo przede wszystkim zaangażować do szacowania ryzyka, to większość z Państwa powiedziałaby zarząd. I myślę, że tutaj chyba byśmy się wszyscy zgodzili. Bez błogosławieństwa zarządu nie ma w ogóle mowy o tym, żeby zrobić analizę ryzyka. Jeżeli zarząd będzie zaangażowany i powie tak, róbcie i bierze na siebie te informacje, czy przyjmuje te, te informacje, że to będzie kosztowało, że to będzie kosztowało czas, to będzie kosztowało pieniądze. Trzeba będzie tutaj zaangażować jakieś, jakieś osoby, które w naszej organizacji funkcjonują i zebrać informacje, które te osoby mają do zaoferowania. Dobrze, ale oprócz zarządu, no, ja tutaj podam taki zestaw specjalistów, który moim zdaniem jest wystarczający, adekwatny. Oczywiście w zależności od wielkości organizacji ci specjaliści raz mogą się inaczej nazywać, może ich po prostu najnormalniej w świecie nie być. Natomiast to, co chcę Państwu podać, to jest taki praktyczne, to jest takie bardzo praktyczne podejście do tego, jak podejść do szacowania ryzyka. Najlepiej byłoby mieć jednego lidera, który w imieniu zarządu będzie prowadził całą, cały proces, no i będzie jako ta jedna osoba odpowiadał za cały, za zebranie informacji. Więc kogo przede wszystkim włączyć, których fachowców włączyć do szacowania ryzyka? Myślę, że nie ma tutaj wielkiej, tutaj nie będzie dyskusji. Przede wszystkim będą to specjaliści do spraw I T, czyli nasi informatycy w tej, w tej kwestii związanej z czy to z I C T, czy w ogóle z I T szeroko rozumianym, myślę, że bez, bez informatyków się tutaj nie obejdzie. Ale w następnym etapie, drodzy Państwo, specjalista do spraw bezpieczeństwa fizycznego, czyli ta osoba, która odpowiada za to, kogo wpuszczamy do naszej organizacji, za te wszystkie monitoringi, zamki i tym podobne rzeczy. To wszystko są zabezpieczenia, które mniej lub bardziej będą miały wpływ na szacowanie ryzyka. My na razie jeszcze nie mówimy o takich drobiazgach jak na przykład szpiegostwo przemysłowe, jak na przykład pojawianie się osób, kretów w organizacji, o tym będziemy też mówili troszeczkę później, ale to też jest element, który prędzej czy później trzeba będzie wziąć pod uwagę.
Dalej, specjalista do spraw finansowych. Mówimy cały czas o finansach. Mówimy o tym, że firma, organizacja y, operuje na rynku, więc sprawy finansowe będą tutaj istotne, przynajmniej jako, jako element doradczy. Specjalista do spraw produktu finalnego. No proszę Państwa, produkt finalny to jest to, co nasz klient otrzymuje. To są nasze, nie wiem, kredyty, nasze ubezpieczenia, wszystko to, co to, to oferujemy, być może jakieś inne produkty. Ten, ten element, ten specjalista będzie, będzie nam przekazywał informacje, czego oczekują od nas klienci, jakie mają uwagi. To wszystko należy wziąć pod uwagę. Dalej, specjalista do spraw kadrowych. No, drodzy Państwo, myślę, że tutaj między nami jest sporo osób z sektora bankowego. Doskonale myślę, że tutaj nie muszę nikogo przekonywać, w jaki sposób przygotowujemy nowych pracowników, na przykład w banku, ile oni przechodzą szkoleń, w jaki sposób są sprawdzani i tak dalej. To wszystko są sprawy kadrowe. Nie mówię już tutaj o takich drobiazgach jak jakieś upoważnienia do przetwarzania danych, lojalki i tym podobne sprawy, bo to też w tym zakresie będzie się mieściło. Specjalista do spraw logistyki. Być może będzie tutaj mieć zastosowanie, aczkolwiek to jest ten specjalista, który jest odpowiedzialny za te łańcuchy dostaw. Przyspieszmy troszkę, bo widzę, że czas mi się kończy. Drodzy Państwo, specjalista do spraw marketingu i sprzedaży, no to jest ten człowiek, który wychodzi i sprzedaje nasz produkt. On też musi wiedzieć, co tak naprawdę oferujemy, jak jesteśmy tutaj przygotowani do walki na, na naszym rynku. No i nie zapominałbym o inspektorze ochrony danych, który przyda się na pewno jako osoba, która ma takie spojrzenie z góry. Drodzy Państwo, te wszystkie osoby usiądą razem i wygenerują nam mniej więcej coś takiego. Ten torcik może wyglądać inaczej, ale co z niego wynika? Ano, że mamy jakieś ryzyka wysokie, jakieś ryzyka powiedzmy średnie i ryzyka niskie. Trzeba się zająć przede wszystkim tymi wysokimi ryzykami. Fajnie by było, żeby pojawiło się, żeby, żeby dostać takie informacje już w jakiejś skompresowanej formie, takiej, żebym mógł zobaczyć, skąd to ryzyko się bierze. Nie będę ukrywał, że jest na polskim rynku przynajmniej jedno oprogramowanie, które potrafi takie rzeczy. Nie mogę powiedzieć, jak ono się nazywa, bo byłaby to autoreklama, ale drodzy Państwo, jest coś takiego, co pozwoli nam na zrobienie na przykład czegoś takiego. Nie wszyscy lubią takie zestawienia, jak, jak tutaj zrobiłem, gdzie nazywam produkt usługa jeden, usługa dwa, usługa trzy. Może lepiej byłoby przygotować jakieś, jakieś przykłady z życia, ale nic mądrego nie przychodziło mi do głowy, ale zobaczcie Państwo, dostaję informację z tych wszystkich kafelków, które zebrały te wszystkie osoby, które wymieni, wymieniłem, cały ten zespół do spraw analizy ryzyka i widzę, że Produkt o nazwie usługa jeden, usługa dwa, usługa trzy są obarczone wysokim ryzykiem. I teraz skąd ono się bierze? Ano, taką informację mogę dostać właśnie tylko wtedy, kiedy zbiorę uczciwe informacje dotyczące szacowania ryzyka. Zrobiłem takie, takie proste zestawienie. Drodzy Państwo, wziąłem tylko jedną usługę. Zobaczcie, na tę usługę składają się dwa procesy, dwa procesy, które, które są, których efektem będzie ta nasza usługa, ale każdy z tych procesów działa na jakichś aktywach. I tak jak powiedziałem, aktywa rozumiane jako usługi, jako coś, co rzeczywiście jest potrzebne, żeby dane, dany produkt ujrzał światło dzienne, a w kolumnie mam zagrożenia. I już widzę, gdzie pojawiają mi się konkretne ryzyka. Jeżeli jeszcze udałoby mi się to uprościć, na przykład usunąć wszystkie ryzyka, które są ryzykami akceptowalnymi, no to coraz mniej mam danych do przetworzenia i już teraz bardzo konkretnie mogę powiedzieć, w którym miejscu mam zagrożenie, w którym miejscu mam słaby punkt. Jeżeli jeszcze udałoby się rozłożyć to bardziej na atomy i powiedzieć, o, mam tutaj zagrożenie i to zagrożenie wynika z jakiejś tam podatności i tak jak tutaj widać na tym rysunku, nie mam żadnych zabezpieczeń. Prosta sytuacja. Mogę po prostu zastanowić się nad konkretnymi zabezpieczeniami. Dobrze, drodzy Państwo, tak może wyglądać ta analiza ryzyka, jeżeli rozłożymy sobie wszystko na, na atomy, jeżeli każdy produkt rozłożymy na procesy, procesy na aktywa, które są niezbędne do tego, żeby ten proces mógł zaistnieć. Dobrze, i teraz podsumowanie. Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o zgodność z DORA w zakresie szacowania ryzyka, to powiedzmy sobie otwarcie, rzetelna analiza to jest podstawa przede wszystkim do zarządzania bezpieczeństwem informacji, do zarządzania płynnością finansową, bo cały czas mówimy o pieniądzach. Jesteśmy na rynku nie po to, żeby sobie być, tylko po to, żeby zarabiać. Jeżeli będziemy mieli zaburzone procesy, jeżeli coś nie będzie funkcjonowało, nie będziemy zarabiali, będziemy ponosili straty. Stworzenie tej rzetelnej analizy jest w ogóle podstawą do tego, żeby przeanalizować wpływ zagrożeń właśnie na nasze finanse. Zarządzanie planami postępowania z ryzykiem pozwoli na zarządzanie tymi, tymi procesami, które są krytyczne, czyli tymi, którymi, którymi muszę się zająć w pierwszej kolejności. No i przede wszystkim świadome zarządzanie kosztami stosowanych zabezpieczeń. Tutaj będziemy, jak zrobimy dobrą analizę ryzyka, będziemy wiedzieli, na co wydajemy pieniądze i po co. Dobrze, drodzy Państwo, podsumujmy. Chciałbym, żeby, żeby to było takie zdanie, które, które jakby było takim podsumowaniem tego, co mówię.
Nie da się skutecznie wdrożyć DORA bez rzetelnie wykonanej analizy ryzyka, co było do okazania. I na tym chciałbym zakończyć moją prezentację, ale jeszcze chwileczkę na odrobinę prywaty. Drodzy Państwo, nie będziemy się już pewno widzieli przed końcem roku i przed świętami, więc chciałbym z tego miejsca życzyć zdrowych, pogodnych, wesołych świąt i spełnienia najskrytszych marzeń oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo.